Siemanko, witam was w kolejnym rozdziale z gry o kocie. Tym razem lecimy o tutaj slamsy, część druga. Ale widzę, że to jest wszystkie zebrane, czyli po prostu to jest jednak powiązane ze sobą w takim razie. To przynajmniej będzie można łatwo przejść i zobaczymy, co będzie w kolejnym rozdziale. Zobaczmy, co tu będzie się działo. Przynajmniej fajnie jest tak, że nie musimy się martwić o różne rzeczy, ale dla pewności tutaj sobie jeszcze podrapiemy od razu, żeby nie było, że nie drapiemy w każdym rozdziale. No jak na kota przystało oczywiście. Cyk, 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 drapu, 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 drapu. Dobra, podrapane. I gdzie? O! A ten tutaj. Aha. No dobra. Super, bardzo prosty. No co? Pewnie, mm, <laughs> zobaczymy, czy rozgryzie. <laughs> O! Super, udało się. To skaczemy. Jesteśmy wolni. Czy co, teraz mam do baru iść? O ile dobrze, że tam pamiętam. <laughs> Lecisz, kocie. Hop, na dół, na dół, na dół. O, tak, tak, tak. Oj, chyba jesteśmy na... Ej, źle. Tu. O, cyk, cyk, na dół. O, jest. Czyli prawdą mówiąc nie musieliśmy się tak martwić o tamte slamsy, część pierwsza. No co? Chcę tu skoczyć. Hop. No i super. No dobra, patrzymy, co się stanie. Ale to jest jak przedop-, jakiś mega stary przedpotopowy ekran. Co to jest? Hm. O kurde, spotkali swojego kolegę. Hm.
Aha, czyli super. W kanałach mamy dużo żurków, żurków. <laughs> Żulków. O, żulków. Lepiej brzmi niż żurków. <laughs> Małe żulki. A ten to co? Aha. No dobra. Ha, ha, ha. Ciekawie brzmi. Będzie dużo żulków, będzie trzeba uciekać, pewnie walczyć. No i że teraz będzie podobny poziom trudności co wcześniej, a nie, że będę musiał mega się męczyć. No dobra, i co, poprowadzisz mnie teraz? A to co? Przetłumaczmy. Okej. Okay. A, prowadzisz mnie, nie czekasz, a nie idziesz sobie sam. No idź szybciej, ziomek. Mhm. A ci dalej sobie rzucają. Mhm. Dalej coś stało z ludźmi. Okej. Okay. To jest laboratorium. Uhuhu. No i co każesz? O. Mm. Aha. No dobra. Ej, on posłuży nam... Aha, dobra, dobra, dobra. Co, mam skoczyć tam? Ale jak mam skoczyć? A, dobra, tu otworzyłem. Myślałem, że mam na niego skoczyć, a później wyżej. Ale dobra. Idziemy. Jest... O, jesteśmy w środku. Pierwsze co? Sprawdźmy, czy nie ma tu jakichś e, znajdziek. Chyba nie ma, ale... O! O, patrzcie, jak ktoś jest. Hm. Cyk. Hm. No dobra, dobra. O, aha, dobra. Tu nie.
O. <laughs> I ten, ten strach kota. Jak on fajnie tak skacze do góry, jak ktoś spada. O, jest. Hm. Oczywiście. Dobra, i przetłumaczmy, no bo wiedziałem, że to będzie tak. A, czas pokażę. Tutaj nic nie widzę. O. <laughs> Aha, jak zapomniał. Dobra, ale co to może być? E, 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 e. Tutaj? Nie. Co to może być za kod? Kurde, ja chcę skaczać. Mi się wydaje, że to może być to. Czas pokaże. Mm-hmm. Hmm, hmm, hmm. To musi być gdzieś na widoku. A tutaj mi nie pozwoli, no nie pozwoli mi wyjść. Tu nie. Rozglądnijmy się, czy nie ma jakichś tutaj liczb, czy czegokolwiek. Tu też nie widzę. A na telefonie? A, jest, patrzcie na telefonie, dziewięć dziewięć osiem siedem chyba będzie. Zobaczymy. dziewięć dziewięć osiem siedem. Nie. Nie. Miałem plan dobry. A jeszcze na pewno, czy było dziewięć dziewięć osiem siedem? Złap coś. siedem, czyli to nie to. A, patrzcie, są cztery zegary, czyli to musi być to. E, dwa, pięć, dwa, pięć, jeden. Ej, oni mają szesnaście, szesnaście godzin? dwa, pięć, jeden, jeden? Czy jak? dwa, pięć, jeden, jeden, dobra, zobaczmy.
Dwa, pięć, jeden, jeden. No oczywiście, zegary były tak oczywistym kodem, a ja przegapiłem to. Okej. Przetłumaczmy. O, na światło. Mhm. Znaczy i teraz dostaniemy jakąś broń przeciw zurkom. A no tak, bo coś tam było trochę w trofeum, że trzeba przejść kanały, czyli pewnie ten kolejny rozdział, bez zabienia ani jednego zurka. Mhm. Tu nie. Hop. No, oczywiście, że zwalisz coś i to spadnie, nie spadnie. Mhm. Tutaj. Może coś... Nie, nie ma jednak schowanego nic. Przetłumaczmy. Aha. Mamy tutaj. Tutaj też przetłumaczone. Tutaj, patrzcie, może być coś. Zwal. I tutaj pewnie będzie ten schowany na broń. No jest, patrzcie. Nadajnik. Mhm. To chyba będzie na tyle, bo widzę, że tu nie ma nic. Teraz można w nim pogadać. Zobaczmy, czy jak damy nadajnik, to coś nam da. Okej. Okej. No dobra, to mamy zrobione to. I co, coś powiesz mi? Jeszcze? Gościu. Aha, <laughs> zamknął się, to dopiero teraz otworzysz temu ziomkowi. Nie ma go. I co teraz mam zrobić? Aha. Ale jak mam się naprawić nadajnik? Tylko jedna osoba chyba może naprawić nadajnik w takim razie. No, a jak... Nie, jak to nie może skoczyć. To lecimy do tego mm, gościa, którym przed chwilą, który nas tu przyprowadził. On powinien naprawić nadajnik. Łe, skacz tu. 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 I jeszcze jesteśmy prawie u niego. A gdzie, gdzie ja teraz jestem? Eee, tu, czyli on jest tu. Dobra, mamy to. Mam nadzieję, że on jest tutaj, a nie gdzie indziej.
A, czyli super, mieszkańcom slamsów. Czyli ten nie naprawi. To bez sensu, że w ogóle biegłem na górę. Ale patrzcie na takie przydatne informacje, że jak... Kurde! Dzięki temu, że będziemy już teraz wiedzieli, kto naprawia nadajniki, to będzie nie trzeba będzie pytać się ludzi, tylko po prostu biegniesz przed siebie. A, nie chcesz gadać? Nie chcesz. Dobra. O, jest. Rozmawiaj. A, super, w barze, dobra. Pogadamy z tym. Eee, aha. Na lewo stąd, nieopodal sklepiku, który prowadzi babcia. Jego drzwi oblepione są znakami. Ty, a czasem to nie jest... Zaraz na lewo stąd. Mi się wydaje, że to było tutaj ten... Ee, kurde, nie, nie, nie. Muszę iść na schody. Na lewo stąd, to niby obok sklepiku, ale to sklepik powinien być tutaj, a mi nie pasuje to, bo... Mm-hmm. To nie wygląda na babcię. Dobra, czy to nie jest Elliot? Nie, nie, nie. A dobra. A nie, na lewo jego lewo stąd, czyli tak jak myślałem, że to będzie tu. No, jest sklepik. I to jest tu. Nie, zaraz gdzie? Zgubiłem się. Mm, nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu. Ej, zaraz, ja się już zgubiłem teraz tu. Jeszcze raz, muszę wrócić tam z powrotem. <laughs> O, jest, a ja szukałem wszędzie. Patrzcie, mamy to. Eee, tak, to i drapiemy. I teraz otworzy. I mamy to. A przecież ja to zbierałem i przekazałem, dostałem tą trochę, ale dobra, nieważne. Elliot jest pewnie na górze, to ten ziomek, którego tam widziałem wcześniej. Tak? O, zobaczmy, czy to... No jest! <laughs> Tohima, taka podróba Toshimy. Toshimy, Toshiby. To, to nie, tutaj przy takiej deszczach potrzebuję jakiegoś kocku, zanim... Aha. Podrapiemy.
Tutaj też podrapiemy i otworzy nam się okno, ale gdzie mogę koc dorwać? Kocyk, kocyk, czy będzie tutaj gdzieś kocyk? Nie, nie ma. Okej, dobra, to idziemy na górę jeszcze raz. Wyskoczymy przez to okno tym razem, bo tutaj chyba nie ma żadnego koca. O, pyk, pyk, pyk. Jeszcze raz do baru. Hmm, może na górze będzie koc. Nie ma. Dobra, zróbmy to tradycyjnie, czyli zapytajmy się ziomeczka tutaj, czy nie ma gdzieś koca. Dobra. Rozmawiajmy. Ja nie chcę napić się, ja chcę tutaj... Kurde. Ja chcę koc. Ten też mi nie powie. I gdzie mam ten koc znaleźć? Chyba że tu. Patrzcie, ile jest ich. Przestań, przestań. Aha. Co on teraz zagra? No ja chcę koca, nie. Może kupić tutaj? Czy gdzieś tu można kupić koc? Nie można od niego kupić koca. Hmm. Pomyślmy, co tu mogę zrobić, żeby znaleźć koc? I zaraz, bo jeszcze był jeden sklep tutaj, tutaj babci, może ona będzie miała, bo przecież ten gościu mówił, że są dwa sklepy, ja byłem w tym drugim, gdzie miał sprzęty jakieś. O, zobaczmy. Co. E, patrzę na tkaniny. Otrzyjmy się znowu. <laughs> Eee, aha. O! Dobra, czyli kabel tam zdobędę, ale teraz potrzebuję tego puszek. A pytanie jest, ile puszek chcą za ten kabel. Hmm, hmm, hmm. Kabel elektryczny. Aha. Super. Co? Ale gdzie go mam niby zdobyć? To jest chyba nie ten... To... A nie teraz. To w takim razie musi być super czegoś, czegoś, to będzie...
O, patrzcie. <laughs> Ten powiedział, że zrobił mi szalik. Tutaj może będzie miał. No, kurde, nie ma. Mm, hmm, hmm, hmm. Nie. Zobaczmy jeszcze dla pewności z tego energetycznego czegoś. Nie, to wszystko zebrałem w takim razie tutaj. Ale gdzie ja mogę teraz zdobyć super energetyczne coś? Hmm, hmm, hmm. To jeżeli spojrzymy tutaj, to jest, to jest super coś. To może być to. Zaraz, ale tutaj da się wejść jakoś? Nie. Zobaczmy, może jak... A właśnie, może jak podrapię, jak tam było wcześniej. Czy to da? No, widzę, że też to jest, o. Hmm. No dobra, ale to co, mam wejść na... I może właśnie teraz dopiero mam rzucić tą farbę. To by się mi zgadzało. Hop, hop. Koć, skacz. Okej. Okay. Jak ja mam tutaj? Hmm. O, nie, to jednak nie teraz. <laughs> Ha! Patrzcie! Trzeba było miauczeć cały czas, aż w końcu upadnie. O, przyszła. Wkurzona jakaś. <laughs> No coś tam piszczy. <laughs> Przyszedł kot, zamiauczał i rozwalił wszystko. Przepraszam, ziomek. No to ja zeskakuję sobie. Jesteśmy na dole. A, nie będą ślady. Co? Nie ma. Eee, no dobra. O, jest tutaj super coś. Zeskakuj, kot. O, mam, patrz. Jest. Powinien wymienić się teraz ze mną za ten kabel. Okej. Mm-hmm. Ej, ale patrzcie, teraz będę wiedział, że muszę wejść szybko na górę tam, jak będę szedł do tego ziomka, zamiauczyć, żeby zwaliło, zwaliła się ta farba, zejść na dół, zebrać ten jeden i potem będę wrócić później.
No dobra, proszę. Dawaj mi kabel, możemy iść teraz po poncho. O, tu i do tej babci. <laughs> Babci robota. Za dziwny świat. Okej. I cyk. No dobra. Masz kabel. Okej. No dobra, dawaj mi ten kabel. Nie mam czasu. <laughs> Kabel sobie. Mm, poncho. Poncho, które jest z kabli, czyli nie powinno działać w ogóle. Jak w ogóle ona zrobiła z kabli takie rzeczy? Dobra, nie ma czasu. Trzeba wracać. Dobra. Okej, nie ten guzik. Drapiemy, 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 drapiemy. Otwieraj się. I na górę. Szybko, na górę. Mhm. Okej, masz. I zakończymy. I co teraz powiesz mi, ziomeczku? Okej. Mm. No dobra, ale coś tu mam? O, mam. Naprawiony nadajnik. Dobra, możemy wychodzić. Mhm. I teraz tym mostem mogę iść do niego. A, czyli muszę pewnie wrócić do tamtego ziomeczka. Mhm, mhm. Ciekawa gra. <laughs> Chodzę tam i z powrotem. A nie, zaraz, gdzie ja byłem? Tu. O, jest. No, no tak, w końcu tutaj wracam. No proszę bardzo, masz swój nadajnik. A teraz chcę maszynkę do mordowania wzórków. Ale i tak nie będę jej wykorzystywał, przynajmniej w kanałach. Mm. A to co? Hmm. O, super, masz swój tata żyje. No dobra, ale co teraz? <laughs> Mam iść za tobą? Chyba tak. Kici, kici, taś, taś.
O, i ślady robi kotek. Hmm, hmm. A ciekawe, czy by się dało na przykład od razu zrobić ten nadajnik do tego... A nie, nie dałoby się, bo przecież ten nie pozwoli, nie otworzy mi tej, tych drzwi i nadajnik się nie zdobędę. Kurde, trzeba będzie cały ten przejść. Chyba że tutaj od razu będą gdzieś pójść. To mnie poprowadzi. O, patrzcie, mogę się patrzeć. Dwa. No i jest. Okej. No działa. I co? To dasz mi tę broń, czy nie dasz? Chyba jeszcze nie dasz. Hm. <gasps> Zurki! Dużo zurków. Żurków. Żulków. <laughs> Okej. I co teraz? I to jest koniec? Nie, jeszcze chyba. Hmm. Czy jak przejdę obok nich? Nie, nie wyklują się, bo to chyba z tego właśnie się robią te rzeczy. Okej, i to. Otwieraj. Aha. Żurki. Aha. Kolejna odznaka, super. Czy jeszcze jedna została do zdobycia za te kwiatki, które tam będzie chyba później. E, no dobra, to dzięki za odznakę, ziomek. No jesteśmy w kanałach. I co, to było na tyle? Okej. Pa, pa, ziomeczku. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzicie, jak się powtarza, jak się robi drugi raz kana-, kanały, drugi raz slamsy i teraz jesteśmy już w kanałach. I kolejny odcinek będzie o tym właśnie, jak przechodzimy te kanały i też zdobędziemy tam wszystkie znajdźki. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Do następnego!